Miejsce, w którym domy wplecione są pomiędzy drzewa, a las oferuje wszystko, czego jego mieszkańcy potrzebują do życia. Mówimy o Afryce Środkowej, ojczyźnie Pigmejów, jednego z najbardziej tradycyjnych i zagadkowych narodów na świecie. Niewielu dogłębnie zna swoją kulturę, która pozostaje w harmonii z jednym z najgęstszych i najbardziej wymagających lasów na świecie. Jakie skrywają tajemnice, które mogą nas nauczyć o zrównoważonym rozwoju i szacunku dla natury? Przygotuj się, aby się tego dowiedzieć, odkrywając 20 tajemnic i lekcji życia tych fascynujących ludzi. 1. Wzrost. Pigmejów można rozpoznać po niskim wzroście. Średni wzrost dorosłego mężczyzny wynosi około 1,50 metra. Ta cecha fizyczna jest nie tylko cechą genetyczną, ale także adaptacją ewolucyjną, która ułatwia poruszanie się w gęstej roślinności lasów tropikalnych, poprawiając jej efektywność w polowaniu i zbieractwie. 2. Lokalizacja. Pigmeje zamieszkują tropikalne lasy deszczowe Afryki Środkowej, regionu obejmującego wiele krajów takich jak Kamerun, Republika Środkowoafrykańska, Demokratyczna Republika Konga, Rwanda i Uganda. Lasy te są bogate w różnorodność biologiczną, oferując Pigmejom mnóstwo zasobów naturalnych, które pozwalają im na utrzymanie tradycyjnych praktyk życiowych. 3. Różnorodność. Społeczność Pigmejów składa się z różnorodnych grup etnicznych, z których każda ma swoje własne cechy kulturowe, językowe i tradycyjne. Niektóre z głównych grup to Mbuti, Twa, Aka i Baka. Ta różnorodność znajduje odzwierciedlenie w ich różnych językach, rytuałach i stylu życia, a wszystko to jest dostosowane do specyfiki ich leśnych lokalizacji. 4. Polowanie i zbieractwo. Pigmeje zajmują się głównie polowaniem i zbieractwem, aby zdobyć pożywienie i przetrwać. Polują na różnorodne dzikie zwierzęta, korzystając z tradycyjnych technik i narzędzi, a także zbierają owoce, orzechy i miód. Działania te nie tylko wspierają ich dietę bogatą w składniki odżywcze, ale mają także kluczowe znaczenie dla przekazywania wiedzy kulturowej i zrównoważonych praktyk. 5. Wiedza ekologiczna. Głębokie zrozumienie środowiska, w którym żyją, jest wynikiem stuleci zintegrowanego życia z lasem. Mają szczegółową wiedzę na temat leczniczych właściwości roślin, wzorców zachowań zwierząt i sezonów wegetacyjnych roślin, co jest niezbędne dla ich przetrwania i efektywności w zbieractwie i polowaniu.
6. Instrumenty muzyczne. Produkcja i używanie instrumentów muzycznych jest bogatą praktyką kulturową wśród Pigmejów. Tworzą instrumenty z naturalnych materiałów, takich jak drewno i tykwa, i wykorzystują je w różnych aspektach życia społecznego, od uroczystości i rytuałów po chwile wypoczynku, demonstrując integralność muzyki w ich kulturze. 7. Taniec i muzyka. Taniec i muzyka odgrywają kluczową rolę w kulturze Pigmejów, pełniąc funkcje wykraczające poza rozrywkę i pełniąc funkcje środków przekazywania wartości społecznych, historii i tradycji. Występom zwykle towarzyszy śpiew i muzyka instrumentalna odzwierciedlająca wierzenia duchowe i historyczne społeczności. 8. Domy. Domy Pigmejów są budowane jako tymczasowe i przenośne, co odzwierciedla ich koczowniczy tryb życia. Wykorzystując materiały takie jak liście i gałęzie palm, budują konstrukcje, które można łatwo zdemontować i przetransportować, co zapewnia elastyczność i mobilność w lesie. 9. Rytuały duchowe. Pigmeje uczestniczą w rytuałach duchowych, które są głęboko zakorzenione w ich związku z naturą. Rytuały te często obejmują śpiew, taniec i ofiary składane duchom lasu. Praktyki te nie tylko wzmacniają spójność społeczną w grupach, ale są również niezbędne do utrzymania ich duchowej i fizycznej równowagi z otoczeniem. 10. Sztuka ciała. Sztuka ciała odgrywa znaczącą rolę w praktykach kulturowych Pigmejów, jest wykorzystywana podczas rytuałów, uroczystości i momentów istotnego przejścia. Używają naturalnych pigmentów do tworzenia projektów, które reprezentują status społeczny, osobiste osiągnięcia lub duchowe role w społeczności. 11. Rzemiosło. Do rzemiosła karłowatego zalicza się różnorodne przedmioty wykonane z zasobów naturalnych, takie jak kosze, pułapki i ozdoby. Te dzieła mają nie tylko charakter użytkowy, ale mają także znaczenie kulturowe i artystyczne, odzwierciedlając umiejętności i kreatywność rzemieślników w przekształcaniu prostych materiałów w przedmioty codziennego użytku. 12. Edukacja. Przekazywanie wiedzy wśród Pigmejów odbywa się w sposób praktyczny i obserwacyjny. Dzieci, towarzysząc dorosłym w ich codziennych czynnościach, uczą się kluczowych umiejętności, takich jak łowiectwo, zbieractwo i wiedza ekologiczna. Metoda ta zapewnia, że wiedza przodków pozostaje aktualna i stosowana dla przyszłych pokoleń.
13. Ochrona środowiska. Pigmeje są postrzegani jako strażnicy lasów ze względu na ich zrównoważony tryb życia i znajomość lokalnego ekosystemu. Opowiadają się za praktykami minimalizującymi wpływ na środowisko i promującymi ochronę różnorodności biologicznej, co ma kluczowe znaczenie w świecie, w którym niszczenie środowiska jest ciągłym zagrożeniem. 14. Mity i legendy. Mity i legendy karłowate są bogatym źródłem mądrości i wskazówek moralnych, niczym legenda o kradzieży księżyca. Historia opowiada o przygodach młodego karła, który chcąc nocą rozświetlić swoją wioskę, próbuje ukraść kawałek księżyca. Zostaje schwytany przez potężnego ducha i otrzymuje ważną lekcję pokory i szacunku dla świętych elementów. Historie te wyjaśniają zjawiska naturalne, pochodzenie człowieka i interakcje ze światem duchowym i są przekazywane ustnie z pokolenia na pokolenie, podtrzymując tradycję kulturową. 15. Narzędzia myśliwskie. Pigmeje używają różnych narzędzi myśliwskich, takich jak łuki, strzały, włócznie i pułapki. Narzędzia te są starannie projektowane i produkowane tak, aby były skuteczne i trwałe, co świadczy o głębokim zrozumieniu przez Pigmejów fizyki i ekologii swojego regionu. 16. Globalna świadomość. Wzrosła globalna świadomość trudnej sytuacji Pigmejów, a organizacje pozarządowe i grupy praw człowieka opowiadają się za ich ochroną i uznaniem ich praw. Celem tego globalnego wysiłku jest nie tylko ochrona ich stylu życia, ale także promowanie szacunku i uznania dla ich wyjątkowej kultury w coraz bardziej ujednoliconym świecie. 17. Odzież. Pigmeje ubierają się głównie przy użyciu naturalnych materiałów, które znajdują w swoim otoczeniu, takich jak skóry zwierzęce i włókna roślinne. Odzież jest praktyczna i zaprojektowana tak, aby dostosować się do warunków panujących w lesie deszczowym, takich jak wilgotność i temperatura. Co więcej, ubrania te często mają również znaczenie kulturowe, wskazując na status społeczny lub udział w określonych wydarzeniach społecznych. 18. Adaptacja do środowiska. Pigmeje mają niezwykłą zdolność do życia w harmonii z gęstym lasem deszczowym. Są biegli w identyfikowaniu i wykorzystywaniu zasobów naturalnych w sposób zrównoważony, w tym w wiedzy o tym, które rośliny są jadalne, a które mają właściwości lecznicze. Ich dieta jest dostosowana tak, aby uwzględniała duże spożycie białka pochodzącego z polowań, zbilansowanego owocami, orzechami i innymi warzywami, które żerują, co zapewnia odpowiednie odżywianie w wymagającym środowisku.
P19. Gospodarka na własne potrzeby. Gospodarka karłowata opiera się na utrzymaniu systemem wymiany i dzielenia się, który podtrzymuje społeczność. Wymieniają się przedmiotami w ramach grupy oraz z sąsiednimi społecznościami, co wzmacnia relacje społeczne i zapewnia każdemu dostęp do niezbędnych zasobów. System ten kładzie nacisk na współpracę i wzajemność, kontrastując z modelami gospodarczymi opartymi na konkurencji i akumulacji. 20. Ochrona kultury. Pigmeje stoją przed wyzwaniem zachowania swoich tradycji i sposobów życia w obliczu presji modernizacji i globalizacji. Aktywnie angażują się w wysiłki mające na celu utrzymanie przy życiu swojego języka, rytuałów, wiedzy i praktyk kulturowych. Wysiłki te mają kluczowe znaczenie nie tylko dla tożsamości kulturowej Pigmejów, ale także dla różnorodności biologicznej i zrównoważonego rozwoju ekosystemu, którym zarządzają i który chronią. Wśród Mbuti, karłowatego plemienia leśnego, małżeństwo działa trochę jak umowa między rodzinami. Zamiast wymieniać pieniądze lub prezenty, takie jak posag, co jest powszechne w wielu kulturach, robią coś innego. Wymieniają ludzi, z którymi łączą ich więzi, zwykle kobiety, pomiędzy różnymi rodzinami lub grupami. Pomaga to wzmocnić relacje między różnymi grupami, tak jakby tworzyły one dużą, wielopokoleniową rodzinę. Aby ślub był oficjalny, nie ma dużej ceremonii z przyjęciem. Zamiast tego mężczyzna musi udowodnić, że potrafi zadbać o swoją przyszłą rodzinę. Robi to, udając się samotnie na polowanie i przynosząc zabitą przez siebie antylopę rodzinie kobiety. To pokazuje, że jest w stanie zapewnić żywność i ochronę. Aby dowiedzieć się, komu udało się dotrzeć tak daleko, zostaw komentarz Ekmeu. W ten sposób poznam wiernych subskrybentów kanału. Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie.